Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.
Nie no, folia jest zdjęta.
Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit.
No tutaj nie ma, no Piotrek, no jeżeli tu nie opisałeś.
I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all.
No to ostatni ten, no to ostatni weź ostatnią folię.
And this is just the beginning.
Ale ostatnią folią to
I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it?
Ja to się śmiałem, bo byłem u gościa, widziałem w Niemczech drzwi licowane ze ścianą bez klamek.
O. No tak, bo to kwestia sposobu otwierania tylko.
Na odcisk palca. Nie odskakiwały.
No tak. No tak.
Są fajne takie, które już całkowicie się licują ze ścianą i nawet szparki nie mają. Ja to się zastanawiam, jak ci ludzie wiedzą, że to jest w ogóle, że to w ogóle tam jest jakieś pomieszczenie.
Nie wiem, co na to agent BHP.
Tylko mnie się nie pytaj, gdzie okulary, dlatego że z wieku BHP mnie nie...
Śledzi mnie normalnie.
Ale człowiek się jednak uczy na błędach i potem mądrzeje się, nie?
Tak.
Myślałem, że się mądrzeje, a ty widzę, że się w ogóle nie przejmujesz tym.
Ja idę, robię, ja nie mam czasu, kurde, jak ja bym jeszcze teraz miał szukać okularów, jeszcze czegokolwiek, a nie, daj spokój, kurwa, jakby ktoś takiego...
Ale widzisz dobrze.
Rozkręć, rozkręć, rozkręć. Nie. O, i da się.
Już rozszczepiłem.
Da się?
Że moje grabie wszystko wygniotą.
No to jak się da, to teraz wszystkie popraw.
Wykrzywiać jedni. Wiesz, że ja mam za dużo krzepy, kurwa.
Ale wiesz, że u mnie takie coś nie przejmie.
Kurwa, to se sam wyginaj. Ja się go boję raczej, ale czuję respekt do niego. A ci, co nie czują respektu i ci, co, wiesz, podchodzą do narzędzia jak do zabawki, tak? A co mi się może stać?
Ty, hono!
Pamiętaj, ja mam zawsze rację.
No generalnie co? No to są drzwi ukryte, tak zwane ukryte. Po zamontowaniu, po założeniu skrzydeł, po obrobieniu będzie widać tak naprawdę tylko szczelinkę wokół tych drzwi i będą pomalowane razem ze ścianą, tą samą farbą. Dlatego montaż jest dwuetapowy, no bo najpierw musimy zamontować ościeżnicę, później ta ościeżnica zostanie obrobiona, zagipsowana, tak naprawdę pomalowana i dopiero montaż skrzydła, tak?
Nie.
Nie. Najpierw będzie robiona gładź, później będzie montaż skrzydła i dopiero wszystko razem będzie pomalowane.
Aha, czyli generalnie to powinno wtedy zlicować, tak? Z tą gładzią. Chociaż gładź nie jest gruba, no. Zresztą...
Znaczy nie do końca, bo weźmiemy, wzięliśmy sobie jakąś tam packę czy coś, to on gips będzie ściągał dokładnie po ościeżnicy i po ścianie, tak?
A, okej.
Czyli on gipsując w tym momencie już będzie tak jakby łapał się ościeżnicy i ościeżnica dla niego jest tak jak, nie wiem, narożnik, kątownik przy obróbce, tak? To dla niego jest ościeżnica. Dlatego też nie ma skrzydeł, to są te rozpórki, które tu widzimy, tak? Takie solidne, ta ościeżnica jest skręcona, żeby ona nigdzie gdzieś tam nie zapracowała, żeby nie było takiej sytuacji, że ktoś to obrobi, później będzie coś krzywo, nie? No i trzeba bardzo dokładnie to zamontować, no bo po obróbce już nie ma możliwości skorygowania tego ustawienia tych.
No a kto jest specjalistą od dokładnych montaży?
<laughs> No chyba ja.
Czasami coś mówi.
Piotrek tylko sprząta, tylko sprząta, zobacz.
Ja to tylko sprzątam, ja już posprzątałem tam to wszystko miałem posprzątać, posprzątałem.
Piotrek jest konserwatorem powierzchni płaskiej.
Nie, konserwator powierzchni płaski pojechał do domu. <laughs> To ja go zastępuję.